Czy Twoja praca Cię nudzi? Może narzekasz na brak emocji? Zostań księgowym. Każdy dzień w pracy może Cię zaskoczyć, a każdy dziennik ustaw zadziwić. Jeżeli jednak naprawdę lubisz adrenalinę, otwórz biuro rachunkowe. Klienci biur oczekują przecież, że nie tylko zajmiesz się sprawami księgowymi, rozwiążesz wszystkie problemy, ale również będziesz czasem psychologiem czy wróżką. Czy te stwierdzenia są przesadzone? Będą się o tym mogli Państwo przekonać już za kilka dni. czwartego listopada Stowarzyszenie Księgowych w Polsce organizuje bezpłatną konferencję Biura Rachunkowe na Zakręcie. To już druga edycja tej konferencji. Dziś możemy powiedzieć, że biura rachunkowe są nie tylko na zakręcie, ale na wirażu czy serpentynie, co jest związane z Polskim Ładem. W konferencji wezmą udział eksperci związani ze środowiskiem biur rachunkowych, a także przedstawiciele firm informatycznych. Ci ostatni będą brali na siebie ciężar ekspresowego dostosowania oprogramowania księgowego do zmieniającego się prawa. Serdecznie zapraszam Państwa do udziału w tym wydarzeniu. Z pewnością nie będą się Państwo nudzić.